Kochani, dajcie już mi spokój, jeżeli chodzi o tą sytuację w bloku obok, na Łuskiej 15, o niczym innym nie mówię, no właśnie. Weźcie się, odjebcie już ode mnie, nie byłem żadnym świadkiem i nigdy nie będę. No, także ja mam nadzieję, bo już z tego co wiem, to Amadeusz ma się lepiej, dobrze, nawet świetnie. Nagrałem wam parę filmów na YouTubie, odnosząc się do tej sytuacji ostatecznie, ostatni raz. A dokładnie ostatnie dwa razy. <laughs> No. To nie chodzi o budowanie PR-u, nie, to chodzi o prawdę, po prostu zwykłą, normalną, kurwa, ludzką przyzwoitość i prawdę. No. Gdzie drwale rąbią, tam wióry lecą, nic nie dzieje się bez przyczyny. Zawsze jest jakaś iskra gdzieś, która spowodowała cokolwiek się stało. Właśnie. No, dziękuję bardzo. I mam nadzieję, że prawda ujrzy światło dzienne. Jak zawsze. Miłego. Czyli nowy kawałek będzie, tak? Będę go mógł zarekomendować?
No mogę. Oczywiście.
Będę miał tę przyjemność wysłuchać go jako jedna z pierwszych osób? Już mam tę przyjemność. Dobre. Olej daje bit, co rozkurwia głowę, proszę bardzo.
Teraz daję rap, teraz <laughs>
Zapamiętajcie go, bo to się skończy źle dla niektórych. Na scenie muzycznej. Najlepszego. Stare śmieci. No i gdzie żeś była, lowcze? Ty jest kunsie. Kurwa, do domu chcesz, Marusia? <laughs> Wyciochrana. Wyciochrana dama. Chodź. Ej, szybciutko. Mądry kotek. Mądra koszka. Moja cicia. Harosza.